Witam was, ja jestem Kokon, a to jest kolejny odcinek serii The Kokon's Adventures. No tak, zrobiłem nazwę naszego świata. Tak, myślę, że już zostanie i jest ta nazwa, no dosyć, dosyć taka mało oryginalna, ale ważne, że jest. O tak. Dzisiaj myślę, że skończymy nasz domek. A takie informacja, nagrywam dzisiaj chyba z czwarty raz to samo, bo mi tak klatkowało, że nie umiem nic zrobić. I teraz nagrałem Kingdoms of Amalur, okazało się, że zrobiłem bez dźwięku w ogóle, także subcio. Może tu dam trochę większe dźwięki, bo mało słychać. Już zrobiłem, już chciałem dać fajnie, ach, się cieszyłem, że zrobiłem coś nowego, a tu kupa. Nie nagrałem dźwięku, na dodatek coś mi klatkuje ostatnio jakoś, nie mam pojęcia dlaczego, ale tak jest. Będę musiał <laughs> zrobić od nowa, choć mam teraz naukę i mało czasu, no ale cóż, trudno. Tyle byłoby informacji, to zacznijmy kończyć budowę domków. Na początku myślę, musimy przenieść to wszystko do domciu. Okej. Bo już tutaj dosyć jest skończone. Tylko teraz tutaj piecyki, szkło i gotowe. Okej. Jakiś słup. Trzeba go rozwalić. <clears throat> No tak. Rozwalone. Myślę, że tu będą... Tu będzie łóżko. Tu będzie skrzynka. Tu będą piecyki. Oj, znowu klatkuję. No nie rób mi tego. Tu będą piecyki. Przepraszam was, coś jakiś wyskoczył błąd, nie rozumiem. Ale chyba wszystko działa, tak. Tutaj będzie łóżko, tu będzie table. A tu będą skrzynki. Wszystko powkładać jak leci. Jak leci. Okej, okej, okej.
I idziemy po resztę itemów. Już myślałem, że ich nie ma, tak się dopiero pojawiły. Aha, i jeszcze w dzisiejszym odcinku myślę, że zrobimy szybko palniany tam jakiś. Może się uda. <clears throat> Oj. Okej. Wszystko tu powkładać i teraz zrobić piecyki. Ile wlezie? Piecyków nigdy za mało. Okej. I idealnie 8 <clears throat> się udało. Tu będą potem jeszcze... Aha, potem magazyn to przecież mogę zrobić. To gdzie piecyki? O, mama. Tutaj. Może być. Może. Czy i czyk i czyk. W sumie nie wiem, czemu coś nie zrobiłem najgorzej, ale niech tak będzie. Niech tak będzie. Od razu damy troszkę węgla do tego wszystkiego i jedziemy z koksem. Trzeba by przepalić tak te nasze materiały, które zdobyłem podczas penetrowania jaskiń. Okej, okej. Okej, okej, okej. Tak, no to co? Teraz idziemy po szkło, myślę. Dobry pomysł. A łupieżemy, mamy, no wystarczy. Tutaj widzę blisko jest dużo piasku, spoko. Może gdzieś stamtąd weźmiemy. Brium. Na przyszłość już mam nawet... Tutaj zrobimy takie doki. O, mam pomysł. Nie będę zdradzał jeszcze, co tam będzie. Na razie trzeba się skupić na podstawowych przedmiotach. Tylko trochę potrzebuję. Okej, jej. No. Ale faza. <laughs> Ale faza, jo.
Okej, trochę będzie trzeba za niedługo zmienić ten poziom na normala, jak mówiłem, bo jest nudno. Nie ma potworków, nie ma się z kim lać. Takie to jest mało int. Okej, już wystarczy przecież. Ohoho, mamy tego piasku, a mamy. Okej, jej, idziemy, idziemy. Przepalimy ten piasek i zaczniemy robić szybko palniany, myślę. Drabinki zrobimy i szybko palniany to będzie dobry pomysł. Jakieś macy tam może poznajdujemy. Macy, och, ale słownictwo. Okej, tutaj piaszeczek, rób się piaszku. A ty, piaszku, poczekasz. Albo nie, no przecież mam tutaj jeszcze wungla. Okej, tyle wystarczy. Okej. Okej i okej. No, wsadźcie. No, <laughs> nie wsadzam się tam. Nie chce mi się. No tak, no to zróbmy kilofów milion trzeba zrobić. Dużo drabinek. Bo będzie to do samego wnętrza ziemi, tak myślę. Kilofy, kilofy. Okej, okej. Są kilofy, jest impreza. 3, 4, 4. Okej, jej, jej, jej. Okej, to teraz drabinki. Drabinki, drabinki. Dużo drabinek musi być. Dużo. Lubię drabinki. O yeah, mamy drabinki. Wystarczy 40? No nie wiem. Tyle tego. Jeszcze trochę zrobimy, żeby był tak pełny stack. Okej, okej. No jest prawie. Myślę, że starczy. Najwyżej zrobimy sobie tam na dole. No to co, idziemy kopać. To jakieś zejście może sobie zrobić ładne. O, takie tutaj. Dżt, dżt. Dżt, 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 dżt. Tak, czy... Albo zrobimy tu. Okej, mam pomysł. Pomysł, pomysł, pomysł. Tutaj bym musiał zacząć kopać. Okej, zajmiemy się tym bardzo dobrze. Kłopczymy.
Okej, tyle myślę wystarczy. Jak najwyżej nie, to zrobimy głębiej. Okej, może to wyjdzie nawet jakoś. No, prawie idealnie, ale to może być. Tutaj tego drewna trzeba rzecznąć, ściąć. Okej. Tutaj jakieś dziwne się tu drzewo zrobiło. Jakiś mutant. Okej, i myślę, tak zrobimy takie przejście. Na razie będzie to tylko z dirtu. A w przyszłości pewnie się to zmieni. Dirt. Okej. Oj. <laughs> Sorka. Tak, tak. Tak. Wungla zostawiłem. Jak tak mogłem? Okej. No jak widzicie tu, oj, do samego wnętrza ziemi. Wnętrza ziemi. Kopałem. A to będzie... Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Okej, myślę, że będzie dobrze. I tu by musiało być lekkie zejście. Okej. I skręt. Skręt, skręt, skręt. Skręt. Albo tak po prostu. A nie, bo to... A nie, to tu? To tu jest. To tu jest. Okej, to się, że tu będzie to taki lekki zarys zrobimy. Czy to pójdzie tak, tak. I to by było tak. Zaczniemy kopać tą kopalnię, a skończymy, myślę, w następnym odcinku. Tak, a damy radę zrobić tylko drabinki w tym odcinku. Bo to... Łojopia!
Niam, niam. Nie. Kurde. Nie zrobiłem łóżka, przeszyłem 3000 kratek. O kurde. No to jest pierwszy fail. O, przecież miałem już to zrobić. No to co? Spróbuję to znaleźć. Nie. Zrobię nowego save'a i zrobię to samo, co zrobiliśmy do teraz, dotychczas. I mniej więcej wiem, jakie materiały, ile ich zdobyliśmy, to spróbuję, nie, spróbuję wykopać. A widzimy się w kolejnym odcinku. To było na tyle, no trudno, no tak się zdarza. Ja spróbuję zrobić jakoś dzisiaj mi się idzie, klatkuję tutaj przez cały dzień, próbuję coś zrobić. Się nie da. No cóż, takie życie. To komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i cześć.